Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze ciężarówki. Zapraszam. Dzisiaj znowu będzie sentymentalnie. Opowiem wam o moich 5 ulubionych ciężarówkach z gry American Truck Simulator. Numer 1 Mack Anthem. Ciężarówka ta pojawiła się bodajże w 2020 roku. Był on pierwszym pojazdem, którym jeździłem w ATS-ie. Powiem więcej, do końca przygody z grą była ona w gronie ciężarówek, którymi naprzemiennie wykonywałem trasy. To, czym mnie urzekła, to przede wszystkim bryłą, reflektorami, zegarami na desce rozdzielczej, ale też wnętrzem. Dodatkowo ważną rolę pełnił sentyment do tej marki. Numer 2 Freightliner Cascadia. Ta ciężarówka była drugą eksploatowaną przeze mnie ciężarówką w tej grze. Powiem więcej, wytrwała ze mną do końca mojej przygody z ATS-em, co prawda już w wersji zmodernizowanej, z tabletem zamiast zegarów. Był to przepiękny ciągnik siodłowy. Opływowa bryła, maska, ale też wnętrze pełne detali. Na przykład napis na tylnej ścianie kabiny czy okazała kierownica z wygrawerowaną nazwą marki. Numer 3 International LT. W porównaniu do specyficznego wyglądu International Lonestar'a, LT miał bryłę typowej amerykańskiej ciężarówki. Wnętrze nie było tak estetyczne jak w Cascadii, ale przyjemnie mi się nim jeździło. Jedynym powodem wycofania go z użytku była mniejsza wysokość największej kabiny, która nie sięgała do dachu naczepy. Numer 4 Western Star 49X. Jeździłem nim trochę. Połączenie nowoczesności z tradycją Western Stara 4900. Urzekły mnie grill, reflektory i ogólna bryła. Wnętrze było bardzo inspirowane Freightlinerem Cascadią. Może dlatego, że obie te firmy należą do Daimlera. Mimo tego bardzo mi się podobała. Numer 5 Western Star 57X, czyli taki nieco większy 49X i nowoczesna wersja Western Stara 5700. Za jego kółkiem usiadłem u końca mojej przygody z grą. Cyfrowy ekran zamiast zegarów był bardzo dużym atutem, ale o wyjątkowości decydowała robiąca wrażenie bryła z maską, grillem i reflektorami. 57X był przyjemnym środkiem transportu, a widok zasuwającego pojazdu po autostradzie międzystanowej dawał dużo satysfakcji. Szczerze bardzo tęsknię za tymi ciężarówkami. Przygoda z ATS, jak również z ETS 2 dawała mi imersję. Czułem się jak prawdziwy kierowca ciężarówki i kochałem to. Dziękuję Wam za uwagę, za chwilę nowinki.